Max Verstappen kłóci się z George'em Russellem, Esteban Ocon odchodzi wcześniej z Alpine, a Yuki Tsunoda widział bobra. Zaczynamy. Partnerem w oku padoku jest Rankomat kropka p l, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na podsumowanie Grand Prix Kataru w oku padoku. E, no to tak, dwie ciekawe statystyki, jeśli pozwolicie na początek. Po raz pierwszy od dziewięćdziesiątego czwartego roku zespołowy partner mistrza świata zajmuje siódme miejsce albo niższe, ósme miejsce w tym przypadku. I w dziewięćdziesiątym czwartym roku to byli Michael Schumacher i Jos Verstappen w Benettonie. Różnica polega na tym, że Jos Verstappen nie jeździł pełnego sezonu, bo tam się wymieniał z J J Lehto, zdaje się. W związku z tym niespecjalnie miał szansę, żeby tam jeszcze bardziej, e, powa-, <laughs> powalczyć o wyższą lokatę, co pokazuje, jak duża różnica dzieli Maxa Verstappena i Sergio Pereza. Mało tego, jest jeszcze jedna ciekawa statystyka mówiąca o tym, że po raz pierwszy od czterdziestu lat Mistrzostwo Świata zdobywa kierowca w zespole, który zajmuje trzecie albo niższe miejsce. No to też pokazuje o, i wskazuje na klasę Maxa Verstappena w tym sezonie i rzeczywiście osiągnął coś dosyć niezwykłego. Niezwykły dosyć, e, powrót z piątku, z soboty właściwie do niedzieli, gdzie w kwalifikacjach do sprintu radzili sobie słabo, w sprincie radzili sobie słabo, zmienili ustawienia w samochodzie, obniżyli zawieszenie tego samochodu, on był niżej nad nawierzchnią i nagle się okazało, że ożył. Ożył i w kwalifikacjach, i w wyścigu. Max kontrolował prawie wszystko od początku do końca w tym super chaotycznym wyścigu w Katarze, no i wygrał. Po raz dziewiąty w tym sezonie, szczerze mówiąc, zupełnie się tego nie spodziewałem, szczególnie po tym, co widziałem w piątek i w sobotę. I wskazuję tutaj na jeden istotny moim zdaniem element. Red Bull jest zespołem, który ciągle potrafi operować na bardzo wysokim poziomie. Coś, co jest na razie, wydaje mi się, nieosiągalne dla McLarena. I nawet w sytuacji, kiedy są w dosyć dużych kłopotach, dosyć skutecznie potrafią minimalizować straty, a nawet czasami nie straty, tylko wycisnąć sto-, coś z tego więcej. Sergio Perez, do niego sobie zaraz przejdziemy, ale jeszcze dwa, e, ważne wątki z Maxem. Po pierwsze, Max wkurzył się na Maxa, o, nomen omen, na George'a Russella. E, a wkurzył się dlatego, że, e, sytuacja dotyczyła kwalifikacji i tego, jak tam Max znalazł się na linii wyścigowej George'a Russella. Problem polegał na tym, że żaden z nich nie jechał na okrążeniu pomiarowym. George Russell dopiero się przygotowywał do tego okrążenia. Zbieg okoliczności. Tak bym to chyba ocenił, dlatego że no, obaj byli, y, na wolniejszych okrążeniach. Max Verstappen przepuścił dwóch kierowców.
Nie wiedział, że George akurat w tym momencie zacznie przyspieszać i no tak naprawdę w ostatniej chwili znalazł się na jego linii wyścigowej, a George Russell w ostatniej chwili przyspieszył, bo się zaczynał przygotowywać do swojego okrążenia pomiarowego. No i rzeczywiście doszło do niebezpiecznej sytuacji. Natomiast o co chodziło? Kiedy znaleźli się u sędziów, Max Verstappen twierdzi, że George Russell zachowywał się skandalicznie, to znaczy tak bardzo chciał wymusić karę na Maxie, że Max twierdzi, że nigdy w życiu czegoś takiego wcześniej nie widział i że stracił cały szacunek do George'a Russella. I żeby George Russell, on użył takiego słowa po angielsku zakończonego na off, a po polsku to by było, żeby sobie stąd poszedł. I chyba nie będzie między nimi na razie przyjaźni, sympatii, a była, bo tam sobie w padelka grali i się spotykali czasami, to tu się zaogniło. George Russell był przekonany, że dojdzie do kolizji w pierwszym zakręcie z Maxem Verstappenem. Nie doszło, bo spardolił start po całości. Jeszcze jeden istotny element, który zdecydował o tym, że Max wygrał wyścig, dotyczy tej nieszczęsnej żółtej flagi, żółtych flag i kary dla Lando Norrisa. Natomiast różnica polega na tym, i wytłumaczę tam jeszcze później, co się działo. Natomiast Lando Norris nie widział żółtych flag, a Max Verstappen widział żółte flagi. I to nie na panelach, a e, marszala machającego żółtymi flagami, dwiema, i dlatego zwolnił, i dlatego nie dostał kary, a Lando nie widział i dlatego dostał karę. Sergio Perez, co dalej z Checo? No, sytuacja wygląda naprawdę już beznadziejnie, zdobycze punktowe e, żałosne po stronie Sergio Pereza, właściwie na poziomie Guan Yu Zhou w ostatnich wyścigach, bo po prostu nie dowozi Checo. No i co postanowili w Red Bullu? Christian Horner powiedział, że decyzję zostawiają Sergio Perezowi, że porozmawiają, a właściwie już rozmawiali, bo siedzieli przy stoliku i chyba wtedy to oznajmili z Helmutem Marko Sergio Perezowi, żeby on sam na to wszystko spojrzał, jest doświadczony, jest starszym już kierowcą w stawce Formuły, Formuły jeden i żeby to po prostu sam sobie ocenił, czy on dalej chce jeździć, czy nie chce jeździć. Mam wrażenie, że kryją się za tym jakieś zapisy kontraktowe, że to jest kwestia ewentualnie jakiejś wypłaty albo nie, że prawdopodobnie Red Bull ma jakieś wytrychy w kontrakcie, które mogą spowodować jego zakończenie, ale być może uznali, że w, w uznaniu zasług dla Sergio Pereza niech on sam zdecyduje, czy chce, żeby oni sięgali po takie środki, czy po prostu sam ładnie się wycofa, napisze, że to już może nie sprawia mu frajdy, a może te samochody, a może chce się zająć rodziną, cokolwiek, ale żeby to wyszło ze strony Sergio Pereza, to takie mam wrażenie, jak tam wiecie, się zostawiało, a już nie chcę nawiązywać do czasów z rewolwerem i z nabojem, w każdym razie chyba trochę to jest takie rozwiązanie, czyli albo zrobisz to sam, albo my to zrobimy za ciebie, ale już wtedy nie będzie tak miło. Tak to widzę z mojej perspektywy. Jeśli uważacie inaczej, to oczywiście dajcie znać, no ale to jest takie ultimatum, wiecie, dosyć mocne.
W każdym razie napiszcie, co na ten temat sądzicie. Jak zwykle będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie ten kanał. To jest zawsze coś, co sprawia mi frajdę i co pokazuje, że rośniemy razem. Na początku wyścigu z kolei Checo zaliczył spin, twierdzi, że to problemy z silnikiem i że dostał po prostu nadmiar momentu obrotowego nagle, co wywołało obrót samochodu na jeszcze nierozgrzanych oponach. Tak to trochę wyglądało. Oczywiście zawsze można się doszukiwać teraz błędu Checo, ale raczej wyglądało to na problemy techniczne. Dużo pracy mieli sędziowie. Rany, aż im w pewnym momencie współczułem. I yy, dyrektor wyścigowy Rui Marques miał dużo pracy i sędziowie mieli dużo pracy. Trzeba to rozdzielić. Za wywieszanie flag, za samochód bezpieczeństwa odpowiada dyrekcja wyścigu, za ocenę zdarzeń pomiędzy kierowcami odpowiadają sędziowie. Hamilton, falstart, pięć sekund, zbyt szybka jazda w alei serwisowej to za samochodem bezpieczeństwa i do, dostał za to przejazd przez aleję serwisową. Norris, ignorowanie żółtych flag, Stroll, kolizja z Albonem, Lawson, kolizja z Bottasem, dziesięć sekund, dziesięć sekund, dwa punkty, dwa punkty, Albon z Magnussenem, dziesięć sekund, dwa punkty i Russell pięć sekund i jeden punkt za e, nieprawidłową jazdę za samochodem bezpieczeństwa. Nie wiem w ogóle nawet, o co tam chodziło, twierdzi George Russell. Chodzi o zbyt duży odstęp, sto dwadzieścia pięć metrów mu wyliczyli, a max może być tam dziesięć długości samochodu. Także już wie George Russell, a jeśli nie wie, to niech posłucha w oku, niech posłucha w oku padoku, to się wszystkiego dowie. Muszę powiedzieć o tych żółtych flagach i o tej neutralizacji i o tej historii z McLarenem i z lusterkiem Alexa Albona. Odpadło lusterko z samochodu Alexa Albona, dosyć szybko to było widać, natomiast dyrektor wyścigu Rui Marques ewidentnie się wahał. Co z tym zrobić? Czy zostawić i liczyć na to, że nikt na nie nie najedzie, bo to nie było takie oczywiste miejsce, gdzie przyjeżdżają kierowcy. Z drugiej strony, no i, i jeśli jadą gdzieś tam, dochodzi do ataku, jeszcze może nie w tym miejscu, ale może się zdarzyć, że tam się znajdzie kierowca. Zdarzyło się przy dublowaniu i Valtteri Bottas wciągnął to lusterko, które rozwaliło się na setki tysięcy chyba e, części. Chyba bym postawił na wirtualny samochód bezpieczeństwa. To była dosyć oczywista sytuacja, oczywiste miejsce, niezbyt daleko na torze leżało to lusterko, wystarczyło jakiegoś tam rączego marszala wysłać na, na tor, kiedy byłaby przerwa między samochodami, żeby ściągnął to lusterko i sprawa by była załatwiona. Najlepsze w tej całej historii jest to, że Yuki Tsunoda usłyszał przez radio mirror, a zrozumiał beaver. Czyli my, było lusterko, a zrozumiał, że bóbr jest na torze. I to, to jest kolejna, właściwie e, kolejne zdanie do układanki legendarnych cytatów Yukiego Tsunody. I muszę przyznać, że strasznie mnie ta historia rozbawiła. Bóbr, bydle na torze. No nie, w Katarze są w ogóle bobry? Nie sądzę, <laughs> żeby tam były bobry albo jakieś pochodne bobrów. Lusterko było. Czy błąd? Wydaje mi się, że błąd dyrektora wyścigowego. I teraz, co się dalej wydarzyło w tej całej historii? Otóż, kiedy pojawiła się, kiedy pojawiły się żółte flagi, Związane właśnie z przejazdem Lando Norrisa było tak, że panel z żółtą flagą zapalił się tuż, tuż przed Lando Norrisem. To znaczy on jechał i tak właściwie nie wiem ile to było, no pewnie kilka metrów. Bęk. Błysnął ten panel. Ale to nie wszystko, bo zaraz za tym panelem na, na prostej startowej pojawił się marszal, który machał dwiema żółtymi flagami. Max Verstappen zauważył te żółte flagi i zwolnił, a Lando Norris nie zauważył i nie zwolnił i z rozdzielnika dostał dziesięć sekund stop and go, czyli to jest wyższa kara, to jest tylko dyskwalifikacja. Bardzo surowa kara, otworzyli sędziowie tam kajecik i zobaczyli, a za to tutaj to jest dziesięć sekund stop and go, cyk. Złościł się później Andrea Stella, że no to jest super surowa kara za nie aż tak poważne wykroczenie. Kwestia bezpieczeństwa to jest zawsze ważna rzecz. Przeanalizowałbym i być może sędziowie analizowali wszystkich kierowców, którzy tam przejeżdżali, kto odjął, a kto nie odjął. I, i jestem bardzo ciekawy, co z tej analizy wyszło. Bardzo długo czekaliśmy na tę decyzję. Ostatecznie dziesięć sekund stop and go, co zrujnowało wyścig yy, oczywiście Lando Norrisa, za co przepraszał, ale kara się należała. Gapiostwo nie było po stronie Maxa, było po stronie Lando. Dziękuję, do widzenia. Po tym wyścigu yy, zrobiła się ciekawa sytuacja w klasyfikacji konstruktorów, bo trochę tam punktów udało się odrobić Ferrari, dwadzieścia jeden punktów, ostatni wyścig przed nami. Szanse Ferrari na zdobycie tego mistrzowskiego tytułu konstruktorów iluzoryczne, czekają od dwa tysiące ósmego roku, McLaren czeka od dziewięćdziesiątego ósmego roku, więc dziesięć lat dłużej i wygląda na to, że się docieka, doczeka. Musiałby się zdarzyć cud, żeby Ferrari zdobyło tak naprawdę ten tytuł, ale się takie czasem zdarzają. Czy ktokolwiek przypuszczał, że wyścig w Katarze będzie wyglądał tak, jak wyglądał? Ja się tego zupełnie nie spodziewałem, chociaż wyścigi w Katarze są ciekawe i zazwyczaj coś tam się dzieje. Właśnie przez to, że są szybkie zakręty, że e, opony dosyć mocno dostają w kość, że kierowcy są zmęczeni, że łatwo o błąd, że przeciążenia duże. Wszystko to się na siebie nakłada i ten Katar w całym kalendarzu wygląda bardzo ciekawie. Jeszcze gdyby tam było więcej trybun i więcej kibiców, to by było ciekawie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na informację w trakcie wyścigu, kto oglądał oczywiście, że nie pokazali, ilu kibiców było na wyścigu, tylko że wszystkie bilety się wyprzedały. No, to, to też ładnie brzmi, a ilu kibiców to dużo, dużo mniej niż zazwyczaj w takich przypadkach, bo i mało trybun tam jest, może będzie więcej w przyszłości, bo też no może warto się do takiego Kataru wybrać, żeby zobaczyć taki wyścig. Pod koniec sezonu dużo się może dziać, w sensie takim, że jeszcze jest walka na przykład o mistrzowski tytuł, intensywny weekend i sprint jest, i wyścig. Rozważyłbym, jeśli rozważacie jak, jakiś tor i wyścig do zobaczenia w przyszłym sezonie. Z Lewisem. O co chodzi, że jest wolny? Bo powiedział, że jest wolny. Nie do końca w sumie wiem. To znaczy ewidentnie przegrywa z George'em Russellem i ewidentnie jest tym poirytowany do granic możliwości. Natomiast to, że staje przed kamerami i mówi, że jest wolny, chociaż nie wie dlaczego i że właściwie do końca tego nie rozumie, W dwie strony może pójść ta narracja. Albo po prostu sobie nie radzi ze współczesnymi samochodami, albo ze współczesnym samochodem, czyli tym z dociskiem z podłogi, ta generacja samochodów w wykonaniu Mercedesa, i jego technika jazdy jest inna i nie jest w stanie się przystosować do tych samochodów. Bywały takie historie w, przyszło- w przeszłości. Michael Schumacher też się nie mógł przystosować do nowej generacji samochodów i, i dostał bęcki nawet od Nico Rosberga. Więc takie, takie historie się zdarzają. Druga możliwość jest taka, że gdzieś tam sugeruje może między zdaniami, że George Russell ma lepszy samochód niż on. To też jest możliwe. No skoro George Russell zostaje w zespole, a Lewis Hamilton sobie idzie i skoro mają jakieś lepsze rozwiązania, to dają je pewnie George'owi Russellowi, a nie Lewisowi Hamiltonowi. No to jest dosyć naturalne i mógł się tego spodziewać Lewis Hamilton, ogłaszając swoje odejście do Ferrari. Dawno nie słyszałem tak zdruzgotanego Lewisa Hamiltona, który chciał się wycofać z wyścigu. Wycofać się nie mógł, bo miał karę jeszcze do odbębnienia i dostał negatyw, że nie może się wycofać, więc wrócił na tor i dojechał do końca ten wyścig. Natomiast był zdruzgotany i to brzmiało trochę tak, jakby już w ogóle nie chciał jechać. Nawet się pojawiły teorie, że nie pojedzie już w Abu Zabi. Nie wierzę w to. Jestem przekonany, że zobaczymy Lewisa Hamiltona na starcie i pożegna się z całą ekipą. Pytanie, w jakim stylu. Ale warto by to było zrobić w lepszym stylu niż w Katarze. Kary zasłużone, falstart ewidentny, zbyt szybka jazda za samochodem bezpieczeństwa w alei serwisowej. Sprawa ewidentna, nie ma tutaj się nad czym rozwodzić. W trakcie tego weekendu kierowcy Mercedesa pojechali w białych kombinezonach i pojawiły się takie teorie, spiskowe trochę, że być może to jest kwestia zdjęć do filmu F jeden, tego z Bradem Pittem, że mają takie same kombinezony, tylko oczywiście tam logotypy sponsorów by się w postprodukcji wycięło jak Apex G P, ale się okazuje, że nie, nic z tego, to jest akcja związana z Schaffhausenem, czyli producentem zegarków, z programem dla astronautów i to właśnie te białe kombinezony miały nawiązywać do tych astronautów, więc chyba już tutaj wszystko jasne w tej sprawie. Wszystko jest jasne też w sprawie partnera tego odcinka, bo to po raz kolejny rankomat kropka p l, z czego bardzo się cieszę i chciałem zwrócić uwagę i przygotowałem taką tabelkę z raportu przygotowanego przez rankomat kropka p l. To jest porównanie cen O C dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, trzeci kwartał versus dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zobaczcie, jak wzrosły ceny ubezpieczeń i tutaj mam tabelkę z podziałem na marki nawet, więc można sobie zobaczyć, jak w obrębie poszczególnych marek wzrosło to O C. A mówię to dlatego, że warto tam sobie zajrzeć, bo to jest największa porównywarka ubezpieczeń w Polsce i dzięki temu, że sobie porównacie ceny ubezpieczeń czy O C, czy A C, czy pakietu, no to tam naprawdę kilka ładnych stówek w kieszeni może zostać i można je przeznaczyć na znacznie ciekawsze cele. Na przykład na święta albo na wyścig Formuły jeden. A jeśli skorzystacie z tego linku, który jest w opisie, to jeszcze dodatkowych pięćdziesiąt złotych dostaniecie zwrotu, jeśli przy-, dzięki temu linkowi ubezpieczycie samochód, więc gorąco do tego zachęcam, polecam i sobie przeanalizujcie też tę tabelkę, bo to są Ciekawe dosyć zestawienia. Ciekawie było w Astonie Martinie, nie dlatego, że się Lance Stroll wycofał, najbardziej doświadczony Kanadyjczyk już w historii Formuły jeden. Może trochę lepsze mają, lepszą mają końcówkę sezonu, natomiast Fernando Alonso znowu był w stanie wycisnąć coś ekstra z samochodu i się zameldował na punktowanym miejscu, mimo że ostatnio wyglądało na to, że jest beznadziejnie, nawet meldował przez radio, że na prostych ten samochód to katastrofa. No a potem się okazuje, że jedzie za nim George Russell na świeżych oponach i na prostej przy dojeździe do jedynki nie jest w stanie wyprzedzić Fernando Alonso. No to jak to jest? A też yy, Ferrari, Carlos Sainz się męczył bardzo mocno za Pierrem Gaslym. No właśnie, Pierre Gasly, <laughs> znowu kolejny znakomity występ. W nowszej specyfikacji mm, nos, skrzydło z przodu i lepsze wyniki. Dołożył Estebanowi Oconowi w kwalifikacjach także hej, chyba dziewięć dziesiątych sekundy tam było, jeśli dobrze pamiętam. Niestandardowo, bo zazwyczaj byli w stanie jeździć blisko siebie, a A też regularnie Esteban Ocon wygrywał z Pierrem Gaslym w kwalifikacjach. No ale pojechał po duży zastrzyk punktowy Pierre Gasly, stoczył kilka ciekawych pojedynków, między innymi właśnie z Ferrari i Alpine wróciło na szóste miejsce. No więc tam jest radość ogromna. Punkty zdobył też Haas, ale tutaj więcej zdobyło Alpine. Ostatni wyścig o wszystkim rozstrzygnie. W najtrudniejszej sytuacji znalazł się w tym wszystkim VCARB. Ale jest sensacja, dlatego że słuchałem, co tam Ted Kravitz opowiadał o tej całej historii i twierdzi, że właściwie sprawa jest przesądzona. Esteban Ocon przyszedł do Flavio Briatore i zapytał, czy mógłby wziąć udział w testach Haasa po ostatnim wyścigu w sezonie. Wiecie, że w Abu Zabi po ostatnim wyścigu są jeszcze testy i tam wielu kierowców, szczególnie ci, którzy zmieniają zespoły, chciałoby wziąć udział. Tam młodzi kierowcy biorą udział, ale ci starsi też mogą. No i chodzi o to, żeby się oswoić z nowym zespołem, poznać nowy samochód, już jakieś tam pierwsze wnioski wycisnąć. Wy, wycisnąć, wyciągnąć oczywiście. Carlos Sainz pojedzie w Williamsie, Lewis Hamilton nie pojedzie w Ferrari, a Esteban Ocon chciał pojechać w Haasie, bo z Olim Bearmanem będzie w przyszłym sezonie jeździł w Haasie. I Flavio Briatore się zastanowił i powiedział: ok, jeśli nie pojedziesz w ostatnim wyścigu, tylko pojedzie Jack Doohan, to możesz jechać w tych testach. I zdaje się, że Esteban Ocon powiedział ok. I nie zobaczymy go w ostatnim wyścigu. Wiele na to wskazuje. Oli Oakes, szef właściwie ekipy, pytany o to, nie wiedział za bardzo jeszcze, o co chodzi, nie był w stanie tego potwierdzić, ale Ted Kravitz twierdzi, że potwierdzał w Alpine i powiedzieli, że tak właśnie będzie. Nawet w notebooku oglądałem sobie specjalnie, widać było, że tam doszło do jakiegoś zebrania w Alpine i szli Pierre Gasly, Esteban Ocon i chyba sobie już dziękowali po prostu za wspólną jazdę. Zdaje się, że tam obie strony miały siebie już dość. I Ocon Alpine, i Alpine Ocon, także chyba bez wielkiego żalu się pożegnali, ale jakiegoś tam wielkiego komunikatu ze strony Estebana Ocona na koniec nie było, więc cholera wie, może jeszcze coś tam się zmieni. Ale na dzisiaj sytuacja jest taka. VCARB, zła decyzja na koniec z miękkimi oponami. Ciekawe, że obu kierowców, i Lawson, i Tsunoda, wzięli te miękkie opony, one się niespecjalnie nadawały do jazdy pod koniec wyścigu, stracili na tym. Stracił też Alex Albon, a uwaga, zyskał Sauber. Co za historia. Przysięgam, nie wierzyłem, że Sauber jest w stanie zdobyć punkty nawet w szalonym wyścigu. Szalony wyścig pojawił się w Brazylii, można tam było sięgnąć po jakieś punkty, okazało się, że nie, a tu nagle w Katarze i poprawiło się trochę tempo na pojedynczym okrążeniu kierowców Saubera i to już od jakiegoś czasu, no więc trochę łatwiej jest im brać udział w wyścigu i wycofało się wielu kierowców, no i wykorzystali swój potencjał. Cztery punkty Guan Yu Zhou w suchym wyścigu, wywalczone, zdobyte, a jeszcze tam się otarło punkty. Valtteri Bottas dojechał na jedenastym miejscu i Valtteri Bottas w klasyfikacji generalnej przeskoczył Logana Sargeanta. Brawo Valtteri Bottas, bo być za Loganem Sargeantem to jednak powód do jakiegoś tam delikatnego wstydu by był, no nie oszukujmy się. A Guan Yu Zhou cztery punkty dla Saubera, więc wszystkie ekipy mają już jakieś punkty. Myślę, że dla Sauber Audi to dosyć istotny wyścig, bo katarski fundusz inwestycyjny zainwestował dosyć dużo pieniędzy w udziały w, w Sauberze, dwadzieścia pięć czy trzydzieści procent. To jest dosyć mocne dofinansowanie. Przy okazji w tym w minionym tygodniu wypowiadał się szef Audi, że ten kryzys w branży motoryzacyjnej i w grupie Volkswagena w żaden sposób nie wpływa na Audi i na ich występy w Formule jeden. Mało tego, mocno na to stawiają, bo to ma być dla nich pewnego rodzaju trampolina, odskocznia do być może lepszej sprzedaży samochodów. To jeszcze jedna historia związana z Sauberem, a mianowicie zatrzymali rower Valtteriemu Bottasowi na torze. Jak zwykle chciał sobie pojeździć po torze, ale się okazało, że rower jest podejrzany i go zatrzymali i <laughs> nie wpuścili na tor. I dopiero po jakimś czasie, nie wiem, czy tego dnia, czy następnego, udało się dostać zezwolenie na możliwość jazdy na torze Losail na rowerze. Także mógł sobie pojeździć Valtteri Bottas, a potem dobrze pojeździł w wyścigu. No i słuchajcie, na koniec zostawiłem, ale to jest wow. Bernie Ecclestone sprzedaje swoją kolekcję samochodów, sześćdziesiąt dziewięć samochodów, bolidów niesamowitych. Cała kolekcja wyceniana na ponad pół miliarda dolarów. I teraz tak, wśród tych samochodów między innymi Ferrari trzysta siedemdziesiąt pięć, model, którym Alberto Ascari zwyciężył w Grand Prix Włoch. Ferrari Dino dwieście czterdzieści sześć, samochód, którym Mike Hawthorn zdobył Mistrzostwo Świata. Vanwall V W dziesięć, czyli pierwszy brytyjski samochód, który wygrał Mistrzostwa Świata Formuły jeden. Brabham B T czterdzieści sześć B, znany jako Fan, Funcar, czyli ten, wiecie, z, zaprojektowany przez Gordona Murraya z tym wielkim wiatrakiem, i McLaren Fortem dwadzieścia trzy, którym James Hunt zdobył Mistrzostwo Świata. Rany, co za kolekcja, sześćdziesiąt dziewięć niesamowitych, wyjątkowych samochodów. Dlaczego Bernie to sprzedaje? Ponieważ kocha swoje wszystkie samochody, tak powiedział, i przyszedł czas, żeby się zastanowić, co się stanie z tą kolekcją, kiedy Berniego Ecclestona zabraknie na świecie, a kiedyś przyjdzie taki moment, nawet na Berniego Ecclestona. No i pomyślał sobie, że nie chce tego zostawiać wszystkiego żonie i chce też mieć pewnego rodzaju gwarancję, że te samochody trafią w dobre ręce. I wydaje mi się, że to jest dobra argumentacja i jestem bardzo ciekawy, kto to wszystko wylicytuje. Może wy. Zachęcam, możemy się złożyć na jakiś samochód, gdybyśmy się postarali, może by jakoś środków wystarczyło, chyba że to jest kolekcja w całości, nie wiem, no ale może to jakoś podzielą. Będziemy śledzić, co dalej się dzieje z kolekcją Berniego Ecclestona. Życzę wam miłego tygodnia, przed nami w oku padoku w czwartek i ostatni wyścig tego sezonu w Katarze. Nie w Katarze, tylko w Abu Zabi. Wyścig, w którym rozstrzygną się losy mistrzowskiego tytułu konstruktorów. Trzymajcie się i do zobaczenia. Partnerem w oku padoku jest rankomat kropka p l, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.